Z łaźni wyszedłem znów podniecony Mój koń tam był przez innych walony Kocham oglądać jak mężczyźni się też jak bawią się moją szyją Idę na tarki kupuję męskie nasienie Po drodze obrzuciłem kobietę kamieniem Na ulicy każdy chodził z gołym fiutem Chciałbym kiedyś pięknego fiuta wyrzeźbić butem Napaliłem do jego rzeźby. Konia se waliłem. Inni ludzie to zauważyli. Dołączyli do mnie i do Zeusa ze mną walili. Nagle w posąg piorun uderzył. Posąg korzył i nie mogłem uwierzyć. Zeus powiedział, że największym Grecji jestem pedałem Powiedział, że jego niewolnikiem zostałem. z imię mi nadał i filozofię wygłaszać kazał. Męskie dziwki biły mi brawo. Pedalską zostałem okryty sławą. Kreckim jestem pedałem Doszedłem komuś na sandały Na kamieniu siedzę i filozofuję Do wniosku dochodzę, że w życiu najpiękniejsze są chuje w Minotaura wyruchałem Przez to chuja już złamałem Zwolenników już zebrałem I filozofię wygłaszać zacząłem Kiedy mężczyzna kocha mężczyzn Wstaje, nic sprzecznego, zwłaszcza jeśli obaj mają chuja dużego. Po tych słowach mężczyźni mi klaskali, i z podziwu wszyscy tu mi dali. Grecki żołnierz mi pałę opierdalał i o świętych zastępach opowiadał. Była to armia wojaków, złożona z homoseksualnych opaków. Na samą myśl się podnieciłem, i do świętych zastępów. Się na mnie zdenerwował, czemu filozofii już nie wygłaszam się pyta. Zagroził, że wyrucha mnie Afrodyta Na myśl o seksie z kobietą się wkurwiłem i o tym, że Zeusa z klaucem marzyłem. Swoich braci wszystkich zebrałem i że o nim szturmujemy, powiedziałem. Tytanów o pomocy poprosiłem, gotów byłem i nawet jaja ogoliłem. Na Olim przez trzy dni się wspinaliśmy. Czas się ruchaliśmy. Zeusowi powiedziałem, że nie jestem już niewolnikiem, jestem teraz pedalskim wojownikiem. Zeus się zaśmiał, bo pomyślał, że łatwo mnie rozpierdoli I że moją grupę weźmie do niewoli. Ale jak chytrym byłem pedałem, i zaminowałem Olimpałem. Wszystko nagle wybuchło. Zeus'a gwałcę i go w dupę rucham Na Olimpie Bogiem gwałtu zostałem I wszystkich mężczyzn w Grecji wyruchałem